Zapytano kiedyś księdza Jana Twardowskiego, poetę wielkiego i bardzo wrażliwego, o to, jak wygląda jego dzień, jak wygląda jego codzienność, księdza, poety. I opowiedział, że wstaje i odprawia mszę, i potem trochę spowiada, a potem je śniadanie, idzie na spacer, kładzie się, a potem je obiad, znowu ma drzemkę, znowu odprawia mszę, znowu spowiada, wiadomości, kolacja, film sensacyjny, bo bardzo lubił, i idzie spać. Ten, kto to zadawał to pytanie, był bardzo zdziwiony i mówił, że to takie banalne, że to jakieś takie strasznie proste, jak na człowieka, który jest tak wrażliwy i pisze takie niezwykłe wiersze. Ale przecież to jest sama Ewangelia. Ta Ewangelia, o której tyle mówimy, ta dobra nowina. Dzisiaj, kiedy słyszymy Pana Jezusa, który mówi o tym, kto zachowuje moją naukę, nie zazna śmierci na wieki, to w głowie naszej rodzą się bardzo różne pomysły. Co to znaczy zachowywać naukę Jezusa, przestrzegać różnych postów, nakładać na siebie różne zobowiązania modlitewne w związku z naszym działaniem, z naszym zachowaniem. A przecież my tak naprawdę problem mamy z tym, żeby zachowywać przykazanie miłości Boga, bliźniego i samego siebie. I że ta nauka Jezusa to nie jest nic tajemniczego i niezwykłego dla wybranych, bezgrzesznych i specjalnie przygotowanych i uświęconych, ale właśnie to, nie podbijanie codziennych emocji, nie grymaszenie, nie obmawianie za plecami, nie karanie milczeniem, wyciąganie ręki i mówienie przepraszam. Przecież to banał. To nieprawda. To jest ta lekcja najbardziej podstawowa zachowywania nauki Jezusa. Jak sobie z tym damy radę, to potem możemy przechodzić na kolejny poziom.